Krzysztof codziennie oddaje zebrane maliny do jednego z punktów skupu.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Przywiozłem do pana maliny na sprzedaż.
To by się opłacało taką w sumie niewielką ilość przywieźć?
No, nie mam innego wyjścia, to, ponieważ to jest owoc miękki i on mi na drugi dzień zapleśnieje i straci na wadze, bo odparuje.
Z minuty na minutę, z godziny na godzinę paruje i to traci.
Oczywiście, będzie coraz mniej.
Dobrze. sto siedemnaście siedemdziesiąt. Cena zna pan, że wiadomo, że teraz to ostatnio spadło na sześć pięćdziesiąt.
O, domyśl, domyślam się, bo ostatnio.
No niestety, my tylko no, jesteśmy pośrednikami.
To chyba nie jest jakaś szałowa cena, nie?
No nie wiem, przy dzisiejszych kosztach produkcji to no niestety cena jest no, tragiczna, można powiedzieć.
A te koszty produkcji ile się teraz wynoszą?
Po kupieniu środków do produkcji, po liczeniu własnej pracy i pracy za zbiór to jest kwota około siedem pięćdziesiąt za kilogram.
Czyli co ty na tym stracisz?
Ale no, nie, nie mam za, za, za dużego wyjścia. Zbieramy te maliny, żeby chociaż część kosztów, które się wsadziło, odebrać. No dramat, po prostu dramat. Trzeba dołożyć, tylko pytanie jest skąd.